Cześć, dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak poprawnie do NICE'a Robust dodać pilota oraz w jaki sposób go skopiować, aby druga osoba mogła otwierać również bramę. Aby poprawnie przypisać pilota do centrali, należy ściągnąć obudowę. Jak widzimy, do płyty głównej mamy przypięty odbiornik. Trzymamy go 8 sekund. U góry pojawi się nam zielona informacja, że możemy przypisać główny pilot. Na głównym pilocie trzymamy do 8 sekund przycisk. Do momentu, kiedy będzie nam się świeciło zielone światło, możemy również przypisać inne piloty. Po poprawnym sparowaniu pilota z centralą przyciskamy przycisk, który programowaliśmy. Jak widzimy, mechanizm poprawnie się obraca i przystępujemy do kopiowania pilota. Jak widzicie, w ręce posiadam oryginalny pilot, który był na początku zaprogramowany z siłownikiem. Aby poprawnie skopiować pilota, należy na nowym, niezaprogramowanym pilocie przytrzymać przycisk przez 8 sekund. Następnie przyciskamy szybko 4 razy przycisk na głównym pilocie i następnie przyciskamy raz doprogramowany pilot. Przyciskamy nowo zaprogramowany pilot. Jak widzicie, brama się otwiera i zamyka.
W Hurtonie nie blefujemy. Rozdajemy Thermomixy, iRoboty, karty paliwowe. Razem z Hikvision zorganizowaliśmy zwycięskie rozdanie. Szczegóły na hurton.pl.
Jak widzicie, przypisywanie pilota oraz jego kopiowanie jest dosyć proste. W przypadku, gdy napotkacie jakiś problem z konfiguracją, zapraszam do kontaktu ze wsparciem technicznym. Zapraszam do komentowania filmów, subskrypcji kanału, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Czy wiesz, że pierwsza klimatyzacja nie była przeznaczona do chłodzenia powietrza? W 1902 roku wynalazca Willis Carrier stworzył pierwszy system klimatyzacji, ale pierwotnie jego celem nie było chłodzenie powietrza. Urządzenie to miało na celu kontrolowanie wilgotności powietrza w fabryce drukarskiej. A wszystko po to, aby uniknąć wahań temperatury, które negatywnie wpływały na proces drukowania. Warto wiedzieć, że systemy klimatyzacji odegrały kluczową rolę w programie Apollo. Inżynierowie NASA musieli stworzyć zaawansowane systemy kontroli temperatury, aby utrzymać odpowiednie warunki życia dla astronautów na pokładzie statku kosmicznego i zapewnić odpowiednie funkcjonowanie sprzętu.